No cześć, siemanko, z tej strony Xyl. Dzisiaj zrobię dla was najlepszego skrypta na kopanie, który rusza główką o tak, góra, dół. Więc co, przejdźmy do odcinka. Dobra, najważniejsze, no to musicie sobie pobrać AutoHotkey'a i musicie sobie też pobrać Tiny Taska, więc no, ustawiacie sobie najpierw czułość tutaj na 80, no i keybinds, no to atak, niszczenie na kropkę. No i dobra, odpalacie sobie skrypta. No i ustawiacie sobie teraz w Tiny Tasku. Wszystko sobie ustawiacie i skrypta ustawiacie sobie normalnie, tak jakbyście aby na Tiny Tasku ustawiali skrypta. Więc idę sobie szybko ustawię tutaj. Ważne jest, żebyście kopali kucając, jak jesteście w miejscu generatora, żeby to w ogóle oddało wszystko, cały skrypt. No i ustawiacie sobie tak skrypcika. Dobra, jeszcze bym zapomniał, musicie sobie zrobić ukośnik repair pod bindem, pod jakimś przyciskiem, bo tak to w ogóle nie będzie to miało sensu. No ogólnie to jest command keys, a na Featherze to jest autotext, więc musicie sobie zrobić bindę, żeby wam pod jakimś przyciskiem to robiło. No i dobra, jak już macie to wszystko, no to ustawiacie sobie główkę tak jak ja na jakichś takich kordach. No i skrypt odpalacie pod F6 na główkę. Oczywiście skrypt to możecie sobie edytować sami, na upartego. Myślę, że dałoby radę zrobić tak, że kopię wam całą wełnę. Myślę, że by dało się tak zrobić. No i to tyle. Fajny skrypcik, myślę, że odda. No i dobra, skrypta macie na moim Discordzie, a Discord w opisie, więc to tyle. Elo.